Nie odezwałam się ani słowem od dwudziestu lat. Gdy miałam dziesięć lat, mój ojciec podał mi tabletkę, która trwale uszkodziła moje struny głosowe. Wierzył, że kobiecy głos ma zbyt dużą moc i trzeba go złagodzić, by nie kusić mężczyzn. Pochodziliśmy z zamkniętej społeczności gdzieś pod Suwałkami, której panowało przekonanie, że głos kobiety może kontrolować męski umysł. Gdy dziewczyna zaczynała dojrzewać, przechodziła tak zwane ceremonię łagodzenia, przyjmowała lek, który ograniczał jej głos do ledwie słyszalnego szeptu. Moje trzy starsze siostry już wtedy mówiły cicho jak echo. Mama szeptała od dekad, a ojciec ją z tego wyśmiewał, wiedząc, że nie może mu odpowiedzieć. Mów głośniej, Hela, szydził, a potem sam sobie odpowiadał. A zapomniałem, przecież nie możesz. Nigdy nie słyszałam jej prawdziwego głosu i wiedziałam, że ten sam los czeka mnie. Po pierwszej miesiączce ojciec z dumą wręczył mi małą białą tabletkę, mówiąc: dziś stajesz się kobietą. Twój głos musi zostać poskromiony, zanim stanie się zbyt potężny. Próbowałam uciec, ale starsi bracia mnie przytrzymali. Nie pozwolili mi wypić ani kropli wody, dopóki nie połknęłam tabletki. Wytrzymałam dzień. Już po kilku godzinach czułam ogień w gardle, a rano mogłam mówić tylko szeptem. I tak miało zostać na zawsze. Życie bez głosu było koszmarem. Nie mogłyśmy wołać o pomoc, śpiewać ani rozmawiać przez telefon. W szkole siedziałam w kuchni, gdy ojciec czytał swoje lekcje. Nie mogłam zadawać pytań, bo nie słyszał mojego szeptu zza stołu. Bracia udawali, że nas nie rozumieją, każąc nam powtarzać aż do bólu. Najbardziej tęskniłam za śpiewem. Wcześniej kochałam muzykę, a teraz nawet ciche nucenie było bolesne. Z czasem zapomniałam brzmienia własnego głosu. Czasami widziałam, jak mama dotyka gardła i patrzy w pustkę. Wiedziałam, że próbowała sobie przypomnieć, jak brzmiała. Najokrutniejsze było to, że mówienie nie tylko było ciche, było fizycznie bolesne. Każde słowo drapało gardło jak papier ścierny. Wieczorami przestawałyśmy mówić w ogóle. Ojciec nazywał to pokojem i ładem. Pewnego dnia usłyszałam, jak Alicja łapie powietrze w łazience. Leżała na podłodze z krwią w ustach, próbowała krzyknąć, bo przewróciła się i zwichnęła bark, ale wysiłek rozerwał jej gardło. Ojciec patrzył na nią z pogardą. Widzisz, co się dzieje, gdy nie akceptujesz swojego przeznaczenia? Tej nocy zaczęłam szukać informacji o tych lekach. Okazało się, że to nie żadna tradycja. To zobacz tutaj finał.